Ostatnio Mini Ziko i Nati założyli swój własny klan w Escape Tsunami for Brainrots. I sprawa wygląda w taki sposób, że nie chcą mnie w nim. Cześć Mini Ziko i Nati, widzicie, mam taką koszulkę klanowską I love 6-7. Czy to oznacza, że już mogę być w waszym klanie w takim razie?
Ej, ale przecież ta koszulka jest tylko dla członków naszego klanu.
No właśnie.
A ty nim nie jesteś.
No jak to nie jest? No czemu nie chcecie mnie nadal w nim? Patrzcie, sprzedałem nawet wszystkie swoje brainroty i mam tylko dwa 6-7, które mają level 6-7. Czy to oznacza, że ja serio chyba mogę dołączyć do niego, prawda?
Nie masz żadnych dobrych brainrotów, same 6-7. I to jeszcze tylko dwa. No dobra, Ziko, wiesz co? Jak chcesz dołączyć do naszego klanu, to możesz, tylko najpierw musisz przejść przez kilka testów.
Ile tych zadań będzie w takim razie? Bo ja nie wiem, czy na to się w sumie zgadzam, bo ja nie lubię wykonywać zadań, no.
6 albo 7.
Będzie 6 albo 7 zadań? Ej, dobra, co to jest, jakieś pierwsze zadanie się odpaliło, czy o co tu chodzi?
Twoim zadaniem jest zdobyć Celestiala.
Zdobyć Celestiala i faktycznie, bo Celestial się teraz zrespił, nawet pisze tutaj. Nie no, ja przecież nie dam rady, zobacz, jak ja wolno biegam, no.
Powodzenia, Ziko.
Dobra, wyłączam slow moda i lecę tam. Ja mam w ogóle mega dobry pomysł. Jak widzicie, mam cały admin panel tutaj, którym będę w stanie ich trollować. Mogę robić dosłownie wszystko. A co najlepsze, jak oni nie widzą, to czekajcie, patrzcie to. Przejdę sobie tutaj do boku, bo mam nawet VIPa i mogę na czacie wpisać nawet komendę dwukropek fly. O nie, Nati tutaj jest, dobra. Dwukropek fly i mogę latać. Mogę przelatywać przez te... Tutaj tsunami, patrzcie to! Znowu to UFO leci. Nie schowam się tutaj, dobra.
Jak myślisz, Nati, uda mu się wykonać te zadania, czy nie?
Ej, dobra, ten Celestial zaraz zniknie przecież! O nie, o nie, dobra, wiecie co, wyłączam tego flya w takim razie, disabled. Lecimy tam do końca. Dobra, lecimy, lecimy, gdzie ten Celestial? Tu są sekrety! Tam powinien być Celestial, jest tu Celestial, jest! Dug, dug, dug! Ile tu jest tych Celestialów? Dobra, którego wziąć? Tego dug duga? Czy jakiegoś tu innego? Uuu, dug, dug, tam jest 25 level gold! Dobra, go muszę wziąć w takim razie. Oni na 100% wtedy będą zadowoleni. Tylko on jest na samym końcu. Dobra, dug, dug, nie!
Tylko nawet speeda nie ma.
Dobra, nie wiem, biorę może tego... Co tutaj wziąć? Dobra, biorę Job, Job, Job Sahura, tylko znowu fala idzie. Wydaje mi się, że w admin panelu jestem w stanie ustawiać sobie po prostu speeda. Na razie mam go 228, więc może, nie wiem, włączę 800, okej, set. 800 speeda, będę szybciej biegał. Da się to jakoś zatrzymać falę czy coś? Jakby ja nie chcę tych fal, no. Jest tutaj, zapauzuj falę, albo usuń wszystkie fale. Dobra, 1000 tych punktów kupuję. Patrzcie, mam wszystko za darmo, przez to, że mam admin panel, więc kupuję sobie 1000 tokenów po prostu. Wyłączę im fal za darmo i stopuję wszystkie fale, które będą szły, tylko te UFO chyba niestety będą szły i usuńmy może wszystkie po prostu. O, dobra, więc bierzemy sobie tak, Job, Job, Job Sahura i mogę z nim lecieć i tylko fale UFO się będą chyba respiły, albo żadne? Ej, faktycznie chyba żadne, co jest?
Czemu nie idą fale na...
O nie, Nati tutaj jest. O, dobra, dobra, dobra. Ej, w ogóle tak szybko biegam, że szybciej jest chyba biegać niż latać. Nie no, idą teraz fale, faktycznie teraz idą fale, ale mam Celestiala dla nich. <laughs> Uhuhu. Ale łatwiutko, dostałem pierwszy test w takim razie. Halo, Nati i Mini Ziko, gdzie wy jesteście?
No, na bazie. Nie gadaj, że ci udało się wykonać te zadania.
No mam pierwszego Celestiala, mam go dać Nati czy tobie w takim razie?
Co tym cudem?
I mi go daj.
Nie, mi to daj, mi.
Ja mówiłem, że jestem prosem. Dobra, Nati, trzymaj tutaj Celestiala i mam nadzieję, że zadanie zostało zaliczone pierwsze, tak?
No, oczywiście, że tak. Ale jeszcze zostało ci 6 albo 7 zadań.
Bo na początku było 6 albo 7, no to co? One się nie skracają w ogóle?
Oczywiście, że nie.
Mam pomysł dla ciebie.
Dla mnie?
No tak, chodź na bok na chwilę.
No ty chcesz mi pomóc, Mini Ziko? Tak, tak, pomóż mi, jak chcesz, to dobra, dawaj, no.
Ja wiem, jakie jest następne zadanie i po tym zadaniu na pewno dostaniesz się do klanu.
Jakie? Mów szybko.
Odinstaluj Robloxa.
No co ty mówisz, no? Nie, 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 dobra, Nati, <laughs> mogę od ciebie kolejne zadanie, bo Mini Ziko mnie chyba troluje, no.
No dobra, twoim kolejnym zadaniem jest zdobyć 1000 speeda.
1000 speeda to jest taki banał, wiecie co, ja idę tutaj i kupuję normalnie.
No zobaczymy, czy taki banał, Ziko.
No serio, no patrz, jak ja już tutaj kupuję i...
Nie masz kaski, ani rebirfa.
Faktycznie nie mam kaski. No, znaczy, faktycznie nie mam pieniędzy, ale za to mam admin panel, o którym oni przecież nie wiedzą, tak? I mogę tutaj sobie ustawiać speeda. Ustawmy sobie speeda 1000. Mam już go w lewym dolnym, jak widzicie. Podejdźmy tutaj do sklepu i udawajmy, że go po prostu niby kupuję, tak?
Na pewno ci się nie uda zdobyć 1000 speeda.
Udało mi się. I tak się składa, że mam 1000 speeda. Patrzcie, jak ja szybko biegam!
A, bardzo szybko, Ziko. <laughs> Dobry żart.
No to chodźcie, w takim razie zrobimy wyścig i zobaczymy, kto będzie miał więcej speeda.
Dawaj.
No dobra.
Wy nawet nie macie 1000 speeda, więc o co tu w ogóle chodzi, że każecie mi 1000 speeda zdobywać? Wydaje mi się, że ja chyba założę własny klan, a nie będę dołączał do klanu bambiczków.
No to zobaczymy.
Nie jesteśmy bambiczkami.
Dobra, chodźcie, chodźcie zrobić szybki tutaj wyścig. Ustawiamy się tutaj w jednej linii. On co? Co to było? Ustawcie się tutaj koło mnie w takim razie. I na 3-4 biegniemy do sklepu Sell. 3, 2, 1 i pyk! <laughs> I co? I kto był pierwszy? No, kto był pierwszy w takim razie?
Ja i mini Ziko.
Nie, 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 dobra, musicie się przyznać w takim razie, czy wykonałem kolejne zadanie, bo wydaje mi się, że coś tutaj oszukujecie i po prostu nie chcecie mnie w tym klanie i te testy są po prostu niepotrzebne.
Wydaje mi się, że możemy ci zaliczyć, ale z przymrużeniem oka.
A następnym twoim zadaniem jest zdobycie najrzadszego brainrota w tej grze.
Czy to jest Galactico Fantasma Mini Ziko? Ty go nawet nie masz chyba, więc o czym to jest mowa? Co? To jest baza Nati, to jest baza Nati, ja widzę, że to jest baza Nati i Nati ma dwa Galactico Fantasmy Electric i Diamond? A ty, Mini Ziko, nie masz Dobra, masz. Zwracam honor w takim razie. Zwracam honor. No dobra, no to wydaje mi się, że to nie będzie problemem, chociaż będę musiał wydać tyle Robuxów, bo one przecież dropią tylko z Alien Lucky Bloków i jest na nie 0,15% szansy. Nie uda mi się to zrobić. Dobra, w takim razie idę na bok od nich i wiecie co, mam pewien plan. Kupię po prostu te Alien Lucky Bloki. Na razie, że mam Robuxy i tak za darmo, to mogę po prostu kupować ile ich tylko chcę, tak? Więc 10 kupmy, kupię może tak z 20 mniej więcej. Po prostu będę je otwierał, a i tak nieważne, czy on mi po prostu wyleci z tego Lucky Blocka, bo patrzcie to. Ja w admin panelu mogę nadawać sobie brainroty, więc klikam tutaj brainroty, mogę nadawać wszystkie Diviny, Celestiale, więc weźmy już Galactico Fantasmę adminowskiego na dodatek i po prostu go zrespmy sobie w ręce, tylko żeby się nie pojawił w ręce, dobra. Ciekawe, czy mam go w ekwipunku. Tak jest, patrzcie to. Odejdę tutaj na bok, żeby oni go nie widzieli i zobaczcie, mam Galactico Fantasmę adminowskiego i po prostu na ich oczach teraz będę niby otwierał Lucky Bloki, żeby oni myśleli, że niby mi wypadł, ale tak naprawdę już go mam.
Dobra, wiecie co? Już mam alienowe Lucky Bloki, patrzcie to, ile ich tutaj otwieram teraz. Naraz wszystkie otwieram.
Wow, ile ty tego masz, Ziko?
Nie.
No, tu zaraz Galactico Fantasma mi wylatuje, serio? Ej, takie słabe brainroty mi wylatują, tu żaden Galactico Fantasma jeszcze nie wypadł. Co jest?
Skąd ty tyle tego masz?
Widzicie, one się po prostu w sobie tutaj stakują i oni nawet nie wiedzą, co tam wylatuje, więc oszukanie ich nie będzie po prostu trudne, tak?
Jak ci tutaj wylatują?
Jak to słabiaki? Zaraz zobaczymy. Ogólnie mi się już skończyły, więc zaraz zobaczymy, co mi wyleciało. A nie, mam jeszcze jednego, dobra. Otwieram ostatniego w takim razie. I zaraz zobaczymy, czy mam Galactico Fantasmę. I co tu będzie, co tu będzie? O nie, Los Orcalitos Celestial. No ale wiesz, co nie jest leszczykiem? To nie jest leszczykiem! Ululu! <laughs> I co teraz? Patrzcie to, to jest sobie go... Albo nie. O!
Czemu ty latasz, Ziko?
Jakiegoś laga mieliście, co jest? Jakiś lag tutaj był chyba. Ja u mnie nie latałem, nie wiem, o co wam chodzi. Wiecie co, ja pójdę na samą górę po prostu do mnie do bazy, żebyście mi go po prostu za robuxy nie ukradli, bo ja wiem, że wy nie macie dużo robuxów, więc ja pójdę na samą górę i go tutaj postawię, bo wam go nie oddam. I znowu latam, o co tu chodzi? Dobra, ulepszam go sobie na 6-7 level, tak? Bo 6-7 to jest przecież team drużynowy, więc 6-7.
Tak szczerze nie wierzyłem, że uda ci się wykonać to zadanie.
Ty mi kazałeś wyłączyć Robloxa, tak? Ja to pamiętam. Jak dołączę do klanu, to wydaje mi się, że ja powinienem zostać właścicielem tego klanu, a nie wy! Jak jest takie zadanie, tak w takim razie o zostanie właścicielem tego klanu.
Twoim następnym zadaniem jest oddać nam tego Divine'a.
Co?
Musisz oddać nam tego Brainrota.
Mi musisz oddać go.
Ej, on znikł!
Gdzie on jest? Czy on odleciał?
Sprzedałem go dosłownie przed chwilą, żeby im tylko go nie dać.
Ten serwer jest jakiś zbugowany.
Ej, nie serio, ej, właśnie nie wiem, o co chodzi, on po prostu znikł. Co jest?
Jak to się stało?
Nie wiem, a może jest na końcu po prostu tam mapy, czy coś.
No to...
I właśnie pójdę to sprawdzić.
Dobra, wiecie co, zrespię teraz po prostu Brainrota tego, tylko że na mapie Galactico Fantasmy Adminowskiego, okej, i zrespię go na celestialowym po prostu florze. I on tam powinien gdzieś być, więc wiecie co, oni tam lecą po niego, a ja będę ich trollował po całości, bo jeszcze tutaj mogę używać normalnie, respić falę mogę, patrzcie to. Respię falę Beast Wave'a i daję 100 speeda. I klikam spawn, spawn, spawn. Zobaczcie, jak ona teraz będzie szybko tutaj szła, czy ona ich pokona? O nie, o nie, o nie, o nie. I ona chyba tak szybko przeszła, że nawet jej nie było widać. Co jest? O nie! O, żyję. Dobra, dobra, będę pierwszy, będę pierwszy. W sumie nie przewidziałem tego, że mi... Oj nie, o nie, on tam jest, widzicie? On tam był, dobra, ja nie miałem VIPa Plus. Dlatego kupuję od razu VIPa Plus. Lecimy od razu po to.
Widzę już go, Nati.
Ej, co widzicie, mówiłem wam, że on po prostu zrespił się na samym końcu i ja was nie oszukiwałem, że faktycznie go miałem. On jest realny, tylko coś się zepsuło. Ragdoll Wave, Ragdoll Wave, wszystko kupuję, wszystkie tutaj dosłownie fale, jakie są. Beast Wave'y, nie wiem, wszystko. Nie pauzuję fal, bo one muszą iść szybko. Patrzcie, jak one szybko to idą. Co się dzieje tu? Ej, nie wiem, Nati, co ty robisz, że tu tyle fal idzie? Tych beastowych.
Co tu się dzieje?
Ja ci, co to jest w ogóle?
Co ty robisz?
Co?
Ziko, to ty kupujesz.
Nie no, ja nie mam przecież Robuxów, no tak mówiliście, że nie mam Robuxów, no to jak ja mógłbym kupować, no. Co, żarty robisz mini Ziko jakieś?
Jeszcze raz tak zrobisz i już nie damy ci następnego zadania.
O nie, dobra, dobra, przepraszam, przepraszam, proszę pana, już nie będę. Dobra, wiecie co, odpalam tutaj mojego flya, bo nie chce mi się po prostu tutaj bawić, tak? I ja muszę zdobyć tego Galactico Fantasmę. On może znikł już w sumie, bo już trochę go nie zdobyliśmy. Czy on znikł? Ej, on znikł ogólnie, ten Galactico Fantasma, Bambiki, co jest? Chyba że ktoś z was go wziął.
Ja to znikł, ja go nie mam.
No to bardzo dobrze, wybrnąłem z sytuacji, po prostu oni mają Galactico Fantasmy, to mi się podoba, tak? Czekam na kolejne zadanie w takim razie.
O, patrz, odpalił się radioaktywny event, czyli to oznacza, że obby powstało.
Oby powstało i co z tym obi w takim razie?
Jeśli przejdziesz to obby, to dołączysz do naszego klanu.
No dobra, no to oczywiście, że przecież przejdę, no.
Ale jest pewien haczyk, że musisz to przejść jako pierwszy, a my będziemy tobie utrudniać.
No dobra, z tego co widzę, zostało mi 3 minuty, no to ja w takim razie już lecę. Nie, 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 co tu za fala idzie radioaktywna jakaś? Minizika, ja widziałem, jak biegłeś tą falę, ty jesteś takim bambikiem, że ja w klanie z tobą, to ja nie wiem, czy ja to obi chcę przechodzić w sumie.
Ale to była Nati, to nie byłem ja.
A, okej, dobra, tu jest to obi, tu jest to obi, to jest to miejsce, no nie mogę tu wejść, co jest? Co jest? Ej, no! Ej, dobra, czy wy daliście mi niemożliwe zadanie do wykonania, bo tu się nie da przecież wejść, no, w to obby. Tam jest obby i nie da się w nie wejść, no. Zablokowaliście mapę, żebym nie był z wami w klanie, no.
Obi chyba nie wpuszcza bambiczków.
No to spróbuj tu wejść, no spróbuj tu wejść. Wydaje mi się, że po prostu coś oszukaliście i to się faktycznie nie da przejść. Po prostu nie chcecie mnie w klanie.
No dobra, Ziko, skoro nie udało ci się nawet wejść do obby, a co jest tak proste, no to zdobądź chociaż Galaxy Bata.
No dobra, Galaxy Batach, z tego co wiem, to wydaje mi się, że zdobywa się tutaj ze spina, tak? Czyli muszę kręcić znowu kołem, przecież to tyle robuxów kosztuje. Mutuję się i jak coś to ja mogę kręcić kołem za darmo. Nie, wydaje mi się, że nie będę biedaszkiem. Patrz, kręcę już jeden raz, wydałem no to 200 robuxów na 5 zakręceń. I co? Ej, <laughs> za pierwszym razem mi wypadł Galaxy Bat. Ej, nie? Tak czy nie? O co tu chodzi? Tak! Za pierwszym razem, <laughs> patrzcie to! Za pierwszym razem mam Galaxy Bata! To jest! A wy bambiki macie jakiegoś słabego, podstawowego. O ja latam to jest takim Galaxy. Uuu.
To dołączasz.
Też chcę takiego.
Też chcecie takiego?
Tak.
To z tego co widzę, tutaj normalnie mogę ci go dać na tej, to trzymaj go. I proszę bardzo, ej, a mi został w ogóle, to jest jakieś kopiowanie? W Escape Tsunami for Brainrots to tak samo mini ziko masz, pyk.
To jest, ja też mam.
No właśnie widzę, więc wydaje mi się, że za takie sprezentowanie wam chyba należy do klanu 6-7, prawda?
Chyba tak.
Dołączasz.
Dołączam? Przeszedłem rekrutację, let's go! Dziękuję bardzo. O, to nie było potrzebne.
No było.
Koniec!